W dniu dzisiejszym zapoznamy się z żywotem świętej Otylii Ksieni. Żyła około roku pańskiego siedemset dwudziestego. O, o kilka mil od Strasburgu widać na górze dwa tysiące pięćset stóp wysokiej gruzy zamku i klasztoru żeńskiego Hohenburga. Założycielem tego klasztoru był książę alzacki Etikon pierwszy. Pobożna małżonka jego Berezynda pojawiła mu, powiła mu około roku sześćset sześćdziesiątego drugiego córeczkę, ale dziecię było niewidome i nieurodne. Dumny i popędliwy Etiko uważał w tem sromotę domu swego i chciał w uniesieniu dziecię zgładzić. Przestraszona matka powierzyła je służebnej, a po roku krewnej w klasztorze Palmę. Tu ochrzcił dziew-, dziewczątko Eberhard, opat klasztoru, i nadał jej imię Otylii. Po chrzcie odzyskało dziecię wzrok i wypękniało na twarzy. Pod troskliwą opieką zakonnic rosła Otylia nie tylko w latach, ale i w nauce i cnocie, i stała się wkrótce miłą i nadobną dziewicą. Tęskniąc do rodziców i braci, pragnęła ich odwiedzić, ale zawzięty ojciec wzbronił jej powrotu. Gdy matka nie mogła zatwardziałego serca męża zmiękczyć, poprosiła Otylia brata Hugona, ulubieńca Etikona, aby ojca przebłagał. Ten uczynił co mógł, ale uporu ojca przełamać nie zdołał. Sądząc, że osobiste zjawienie się córki więcej podziała na ojcu, aniżeli prośby i błagania, i że widok odepchniętej, a cudem boskim uleczonej i kwitnącej panienki obudzi w sercu Etikona ojcowską miłość, wprowadził potajemnie ukochaną siostrzyczkę do zamku. Czy ten przypłacił, czyn ten przepłacił niestety życiem, a Otylia z boleścią serca musiała wrócić do klasztoru. Ochłonąwszy z gniewu i upamiętawszy się, począł książę żałować zbrodniczego czynu i pozwolił wrócić córce do domu, po czem powierzył ją jednej zakonnicy i kazał jej pełnić obowiązki prostej służebnicy. Otylia pokornie podziękowała za pozwolenie powrotu i znosiła poniżenie z tak pobożną cierpliwością, że nareszcie zmiękczyła serce ojca i wpłynęła na całkowitą jego zmianę. Po chwilowym jednakże zwycięstwie przyszły na nią inne utrapienia. Czary jej wdzięków i bogactwa ojca zwabiły do zamku wiele młodzieży ubiegającej się o jej względy.
Jednemu z nich sprzyjał widocznie książę i namawiał Otylię, aby mu oddała rękę. Dziewica, która przeszła długą i twardą szkołę cierpień i poznała próżność uciech światowych, umiłowała Chrystusa i uczyniła ślub, że Jemu poświęci dziewictwo i całe swe życie. Oświadczyła przeto paniczowi, że nigdy nie pójdzie za mąż, gdyż ma oblubieńca w Zbawicielu. Zapłonął gniewem Etikon i chcąc przełamać opór córki, strącił ją znowu do urzędu służebnic. Wkrótce spostrzegł ją, gdy szła do chorego, a gdy na zapytanie, dokąd idzie, otrzymał odpowiedź: niosę choremu trochę mąki jęczmiennej, by się miał czem posilić, rzekł wzruszony. Kochana córko, wszystko ci wynagrodzę. Około roku sześćset osiemdziesiątego darował jej zamek Hohenburg i zamienił go na klasztor żeński. Lecz nie dosyć na tem. Sam bowiem poddał się pod kierunek mądrej i bogobojnej córki, zasięgał jej rad w sprawach doczesnych i wiecznych. Wiódł żywot pokutniczy i pojednany z ludźmi i Bogiem, umarł śmiercią przykładną dnia dwudziestego lutego roku sześćset dziewięćdziesiątego. Ponieważ Hohenburg był pierwszym żeńskim klasztorem w Alzacji, a rozgłos cnót Otylii daleko się rozchodził, nie dziw, że wiele panien i najpierwszych rodzin wstępowało do zakonu, który wkrótce liczył sto trzydzieści mniszek. Otylia stała na ich czele jako ksieni i kochająca matka i budowała je więcej własnym przykładem, aniżeli nauką i napomnieniami. Dużo czasu poświęcała modlitwie i czytaniu Pisma Świętego. Surową była dla siebie, łagodną i miłosierną dla drugich, mianowicie dla biednych i chorych. Pokarmem jej był chleb owsiany, napojem woda, łożem niedźwiedzia skóra, poduszką kamień, a miłość jej ku Bogu i ofiarność dla podwładnych nie miała granic. Reguła, według której zarządzała klasztorem, była prawdopodobnie benedyktyńska, w której miejsce wstąpiła w jedenastym wieku reguła świętego Augustyna. Ponieważ chorym, kalekom i osłabionym trudno było podejść pod górę, wystawiła u podnóża Hohenburga szpital wielki dla ubogich, chorych i pielgrzymów z przybudowanym do niego klasztorem. Później założyła obok kościoła klasztor dla starszych zakonnic, aby im dać sposobność do ćwiczenia się w dziełach miłosierdzia.
Wielkim tym zakładem zarządzała mądrze i oględnie. Sama schodziła codziennie przez wiele lat na dół, aby opatrywać chorych, świadczyć dobrze ubogim, a Bóg wynagradzał jej te starania stokrotnymi łaskami. Szczególną cześć i wdzięczność okazywała świętemu Janowi za odzyskanie wzroku przy Chrzcie Świętym. Pod jego wezwaniem wystawiła na Hohenburgu kościółek z maluczką celką, gdzie niejedną godzinę w samotności przepędzała na modłach i rozmyślaniach. Gdy Bóg jej objawił bliski koniec życia, pełnego cierpień i zasług, zawołała siostry zakonne do kaplicy świętego Jana, udzieliła im ostatnich upomnień i popadła w zachwycenie. Nie widząc w ukochanej matce oznaki życia, poczęły zakonnice rzewnie płakać i okrywać głowę jej i ręce pocałunkami. Przebudziwszy się wszakże, Otylia z żalem zawołała: Ach, czemu przerwałyście mi błogi spokój i spoczynek? Za sprawą łaski Bożej byłam u świętej Łucji, dziewicy, i używałam takich rozkoszy, jakich język nie wypowie. Oko nie widziało, a ucho nie słyszało. Potem przyjęła komunię świętą i spokojnie zasnęła dnia trzynastego grudnia w roku siedemset dwudziestym. Cuda przy jej grobie, zwanym dziś Odilienbergiem, dzieją się po dziś dzień. Szczególniejszej od niej pomocy i ulgi doznają chorzy na głowę i oczy. Nauka moralna. Gdy święta Otylia przyszła na świat, była niewidomą i brzydką. Obie te ułomności są niejako obrazem stanu każdego dziecka przy urodzeniu. Spodobało się Bogu uwolnić ją od, od tych ułomności i wykazać tem nad, nadprzyrodzone skutki świętego sakramentu. Przy akcie Chrztu Świętego bowiem odradzamy się skutkiem łaski Bożej, to jest występujemy z szeregu istot grzesznego Adama, a wstępujemy do Królestwa Chrystusowego. Aktem rodzenia otrzymaliśmy życie naturalne. Staliśmy się członkami ludzkości. Przez akt sakramentalnego odrodzenia uzyskaliśmy żywot nadprzyrodzony. Staliśmy się członkami Kościoła Chrystusowego, mistycznego ciała Pana Jezusa. Święty Paweł w liście swym do Galatów mówi w rozdziale trzecim, wierszu dwudziestym siódmym: Bo którzykolwiek jesteście ochrzceni, w Chrystusie oblekliście się w Chrystusa.
Przy akcie Chrztu Świętego otrzymaliśmy nadto łaskę usprawiedliwienia, to jest wskutek zasług Chrystusa Pana. Oczyściliśmy się z winy i kary grzechu pierworodnego. A jeżeli kto przyjął Chrzest Święty w wieku późniejszym, oczyścił się z winy i uwolnił od kary za grzechy swoje. Oprócz tego pozyskaliśmy łaskę uświęcającą, obejmującą w sposobie, w sobie cnoty wiary, nadziei i miłości. Nikt, żadne pióro nie zdoła opisać ważności i wielkości tej łaski, skutkiem której stajemy się synami Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego, dziedzicami Królestwa Niebieskiego, braćmi i współspadkobiercami Jezusa Chrystusa. W niebie i w wieczności poznamy całą wartość nadprzyrodzonego, od Boga pochodzącego żywota. Kto umiera zaraz po chrzcie, ten staje się uczestnikiem tego szczęścia natychmiast, nie zdziaławszy nic dobrego na świecie. Chrzest Święty wycisnął nadal na duszy naszej niezatarte znamię, że jesteśmy dziećmi Boga i uczestnikami Chrystusa. Znamię to uprawnia nas do wszystkich łask i przywilejów chrześcijanina katolika, to jest do przyjmowania innych sakramentów, uczestniczenia we mszy świętej i odpustach kościelnych, ale zarazem zobowiązuje nas do zachwycania, do zachowywania przepisów i pełnienia obowiązków nakazanych przez Kościół, na przykład modlitw, postu i jałmużny. Korzystajmy przeto skwapliwie z tych łask Chrztu Świętego. Idźmy za przykładem świętej Otylii, która niech będzie orędowniczką naszą. Módlmy się. Modlitwa. O Boże, zechciej nas opatrzyć czujnością oczu i wstrzemięźliwością wzroku, abyśmy tym zmysłem nie grzeszyli. Za przyczyną świętej Otylii racz sprawić, abyśmy nie tylko byli wolnymi od ślepoty cielesnej, ale i od wszelkich chorób duszy wywołanych nadużyciem wzroku. Amen.